Cześć wszystkim! Dzisiaj będzie o wyborze motocykla do turystyki offroadowej. Będzie właśnie też ogólnikowo, jak do tego doszedłem, moja droga i dlaczego ostatecznie skończyło się na motocyklu Yamaha Tenere 700. Filmik będzie takim po prostu spadkobiercą mojego wcześniejszego filmiku recenzji po 16 tysiącach kilometrów. Aczkolwiek wówczas pisaliście, że tamten filmik mógł być zrobiony lepiej. I w sumie rzeczywiście macie rację. Wiem, że stać mnie na coś lepszego. Teraz dodatkowo wleciało parę kilometrów i zbliża się rocznica pierwszego roku od zakupu motocykla. Więc myślę, że to po prostu dobry moment, żeby zrobić to porządnie. Chcę dzisiaj omówić kilka kwestii, takich jak na przykład czym się kierowałem w doborze tego motocykla, jakie marki rozważałem i dlaczego ich nie wybrałem, oraz takie kwestie jak na przykład czy warto brać nowy motocykl, czy używany, ciężkie enduro w terenie, czyli czy jak kupicie Yamaha Tenere, to będziecie jeździć tak samo jak Endurak 666, czy na przykład jest coś takiego, co mnie w tym motocyklu wybitnie zachwyciło, plusy i minusy oraz końcowe podsumowanie. Powiem wam, czy bym kupił ten motocykl jeszcze raz, czy nie. No, z tej perspektywy czasu mogę powiedzieć, że a w sumie to przejedźmy się, opowiem wszystko od początku. Ten filmik to nie będzie taka, wiecie, sucha recenzja, która pokazuje, jaka jest waga motocykla, jakie są średnice tarcz, tłoczków i tak dalej. To będzie taka właśnie moja droga, czym się kierowałem i tak dalej. Oczywiście też będę opowiadał o tym motocyklu. No to cóż, no ja od młodości byłem związany z taką jazdą terenową. Zawsze mnie ciekawiło, co jest po prostu tam za jakimś zakrętem, gdzie prowadzi jakaś taka droga szutrowa i tak dalej. Jeździłem no różnymi maszynami, lepszymi, gorszymi. O ich wspólną cechą było to, że po prostu były tanie, stare, słabej jakości i często po prostu wymagały opieki. Często się psuły. Więc moimi takimi priorytetami było kupić motocykl przede wszystkim niezawodny, który będzie przyjazny i w serwisowaniu, i w kosztach użytkowania. No ktoś może powiedzieć, że stać na konia, stać na siano. Oczywiście, jak ktoś wyjeżdża raz, dwa razy w miesiącu, no to jak najbardziej. Natomiast jeśli jest motocykl czyimś stylem życia, jeśli ktoś naprawdę robi sporo kilometrów motocyklem, to wtedy koszty użytkowania oczywiście wchodzą w rachubę jak najbardziej.
Także inne rzeczy, dostępność serwisowa i tak dalej. Dodatkowo, no jak mówiłem, jestem związany z terenem, ale też używałem motocykla na co dzień, wtedy też używałem. Szukałem czegoś, czy mógłbym po prostu pojeździć i w takim terenie średnim, no taki średni, mam na myśli coś cięższego niż po prostu jakaś tam droga szutrowa, czy coś takiego, żeby można było gdzieś pojechać dalej, w Alpy i tak dalej, po autostradach, ale i pojeździć po jakichś tam urwiskach, drogach. Więc po prostu jeździłem tymi różnymi starymi motocyklami, później przesiadłem się na coś nowocześniejszego, tam z dyskiem, z ABS-em i tak dalej. I to już był naprawdę duży postęp. Także na przykład takim motocyklem jak GS 650 zrobiłem 2 lata temu 10 krajów w Europie. Jeździłem zarówno po autostradach, jak i po Alpach. I to po takich drogach naprawdę kamienistych, górzystych, z jakimiś urwiskami, z rozwaloną drogą. I to mnie utwierdziło w przekonaniu, że chcę takiego motocykla do jazdy zarówno drogowej, jak i taki, który się sprawdzi gdzieś daleko i wróci. I da się nim pojechać w takim średnim terenie. I oto właśnie był wybór. Różne są marki na rynku, różne są rozwiązania. Jakie motocykle brałem pod uwagę? Brałem pod uwagę takie typowe, wiecie, takie jakieś Ducati Desert X czy coś, czy Moto Guzzi. Myślę, że to są dobre motocykle, ale ja szukałem czegoś właśnie z taką ugruntowaną pozycją, co będzie można łatwo naprawić, co będzie miało dobry dostęp do części i tak dalej. Więc wytypowałem trzy marki: BMW, KTM oraz Yamaha. Wówczas wchodziła także Honda. To była Honda oczywiście nowa Transalp, ale wtedy jeszcze to był taki dosyć świeży motocykl i chciałem postawić na takie sprawdzone rozwiązanie. Ogólnie też zdecydowałem się pojechać w zeszłym roku i to zrealizowałem właśnie na tym motocyklu trasą Paryż-Dakar, więc potrzebowałem takiego motocykla drogowego, offroadowego, a przede wszystkim niezawodnego. I jeszcze taka właśnie ta Honda nie była taka, powiedzmy, do końca sprawdzona, nie miała dużo opinii i tak dalej, więc zaczniemy od początku. Sam jeździłem na BMW wiele razy, parę lat. W sumie o tych motocyklach mogę powiedzieć bardzo dużo dobrego. Niestety ceny serwisu motocykli BMW są kosmicznie drogie. Tak samo obsługa sklepu BMW Motostore, przynajmniej dla mnie, nie wiem, może się teraz struktura zmieniła. To też jest coś bardzo niefajnego.
Wszystko jest mniejsza Scania, no ale mniejsza. Także teraz już nowe BMW są robione w Chinach, tam w fabrykach są China, więc to nie jest to BMW, co było kiedyś. I w tym roku sprzedałem swoje dwie BMW, więc definitywnie zerwałem z tą marką. A jakie to są koszty? Przykładowo macie GS-a 800 i do tego starego, tam 2000, nie wiem, 10 rok. I jedziecie gdzieś na przykład do Austrii i padają wam tylko dwie rzeczy. Pompa wody i alternator. I macie teraz do wyboru. Wysyłać lawetę, przerywać podróż, urlop i tak dalej. Albo zapłacić. No to ile zapłacicie? Za alternator zapłacicie około 5000 zł. Za pompę wody, nie wiem ile teraz, 1200, 1300, 1400 plus robocizna, plus jakiś hotel. I mamy ceny oscylujące około 10 tysięcy złotych za motocykl, powiedzmy 15-letni. Więc zrezygnowałem z BMW. Rozważałem intensywnie także KTM. Rozważałem dwa modele KTM. 690 Enduro R. Bardzo fajny motocykl teren, niestety na dłuższe przeloty nie jest zbyt dobrym wyborem, więc zostaje na przykład 790 ADV R. Niestety wersja R jest dostępna tylko na rynku wtórnym, a ja rozważałem motocykl nowy, więc została mi tylko zwykła wersja. No i znowu, tu są mankamenty KTM. KTM produkowane w Chinach miał problem z zacierającymi się wałkami rozrządu. No dobra, to nie jest tak, że każdy KTM się zatrze i w ogóle i wiecie, będzie totalna padaka, ale no jednak ryzyko istnieje i ryzyko jest dosyć poważne. Bo to nie jest tak, że zmienicie sobie wałki i będziecie śmigać. No musicie mu oddać motocykl do serwisu, muszą rozpatrzyć gwarancję, a niektóre motocykle potrafiły się zatrzeć po, uwaga, 10 tysięcy kilometrach. Także musicie oddać ten motocykl, musicie czekać, czy wam rozpatrzą, czy wam nie rozpatrzą, czy wam wymienią, czy wam nie wymienią. A nawet jak wymienią wałki, to ten silnik i tak pracował na takim oleju z opiłkami. No dobra, jest filtr oleju, ale pompa oleju jest przed filtrem i ta pompa na pewno dostanie opiłkami i kartery też dostaną, więc ja bym osobiście takiego motocykla nie chciał. Zrobiłbym wszystko, żeby go zwrócić, oddać, odzyskać pieniądze. Więc odszedł nam i KTM, i BMW i właśnie została Yamaha. A jeszcze tak wracając do KTM-a, ja nie mówię tak, że wszystkie motocykle chińskie są złe, bo bardzo dużo motocykli i nie tylko, ogólnie motoryzacja Volkswagen, BMW są robione w Chinach, ale wiecie, jeśli chciałbym chiński motocykl, to bym sobie kupił jakiś Kove albo CF Moto za dużo niższą cenę, ale z drugiej strony patrząc na te ceny, dołożę wypłatę lub dwie i mam Yamahę, więc po prostu, jak to mówią, wszystkie drogi prowadzą do Rzymu, a tu wszystkie drogi prowadziły do Yamahy.
Dobrze, także mamy omówioną pierwszą część, czym się kierowałem w doborze motocykla i tak dalej. Jeszcze wam pokażę jedną rzecz, o której może nie wiecie, albo przynajmniej nie każdy wie. Dobra, nie będę składał na stopce, po prostu przejdę tak. Tutaj na baku mam takie coś, to jest logo Dywizji Pancernej generała Maczka. A co mówił generał Maczek? Co jest najważniejsze w czołgu? Pancerz, lufa? Nie, powiedział, że silnik. I w sumie ja się też z tym zgadzam, ponieważ patrząc tak jak na przykład chłopaków, patrząc na chłopaków z afrykańskiego wyzwania, pojechali Hayabusą i DRZ-ką do Afryki. To Hayabusa dojechała, mimo że to sportowo-turystyczny motocykl, a DRZ-ka się rozsypała, więc co DRZ po lepszym zawieszeniu, skoro nie dojechała, prawda? Ale dobrze, przejdźmy do kolejnego punktu. Powiedziałem, czym się kierowałem, powiedziałem, dlaczego nie kupiłem innych marek. No to dobrze, zdecydowałem się, że będzie ta Yamaha. I teraz tak, Yamaha nowa czy używana? Tutaj będzie tylko krótko. Taka może moja podpowiedź dla widzów, dla ludzi, którzy myślą, czy nowy, czy używany. Słuchajcie, jeśli się zastanawiacie poważnie nad tym, czy motocykl ma być nowy, czy używany, to najprawdopodobniej dla was najlepszy byłby nowy motocykl. I paradoksalnie, patrząc na cenę używanych motocykli, wystarczy, że dołożycie na przykład jedną wypłatę i już macie nowy motocykl. Motocykle używane, nie mówię, że są złe. Jeśli znajdziecie coś fajnego, w fajnej cenie sprawdzonego, jak najbardziej kupujcie, jeździcie, cieszcie się tym, ale ceny używek w Polsce, jeśli chodzi o Tenere 700, są po prostu nieatrakcyjne. Więc kupiłem nowy i nie żałuję. Kolejna rzecz, czy kupując Yamaha Tenere 700 będziecie jak Endurak 666, czyli ciężkie enduro w terenie. Jak jest w praktyce? Wszystko zależy właśnie od kierowcy, chociaż w sumie nie wszystko, o czym zaraz powiem. Takich kierowców jak właśnie Endurak 666 jest bardzo mało, jest bardzo utalentowany i gdyby poszedł w jakiś taki naprawdę, wiecie, profesjonalny sport, mógłby, myślę, że bardzo dużo osiągnąć. Na pewno więcej niż jakaś tam oglądalność na TikTokach i tak dalej. I uważam, że gdyby Endurak miał lżejszy motocykl, to osiągnąłby o wiele więcej. To jest tak samo jak na przykład ze skakaniem na jednej nodze. Czy można skakać na jednej nodze? Oczywiście, że można i poskaczecie sobie i coś tam sobie porobicie, ale patrzcie, skacząc na jednej nodze, zmęczycie się bardziej i zrobicie to wolniej niż idąc na dwóch nogach, prawda? No tak, no tak.
Ja sam jeździłem różnymi ciężkimi motocyklami, jeździłem także lekkimi motocyklami. Jest naprawdę różnica, jeśli trzeba ten motocykl choćby wyciągnąć z błota czy z sypkiego piasku. I de facto większość takich motocykli w klasie 200 kg, ona jeździ, sprawuje się podobnie. No, jedynie z tych motocykli, którymi jeździłem, które posiadałem, mogę wyróżnić BMW GSA 650 Dakara, ponieważ ten motocykl, mimo że to była nawet wyższa wersja Dakar, teoretycznie powinien mieć wyżej położony środek ciężkości. Ten motocykl miał po prostu zbiorniki paliwa w ogonie, co bardzo fajnie rozkładało ciężar. Także de facto większość takich motocykli tej klasy prowadzi się podobnie. Wiadomo, oponami możemy tam dużo polepszyć nasze parametry, jeśli chodzi tam o jazdę w terenie, ale fizyka jest fizyką. To tutaj można by w ogóle dużo mówić, można by nagrać osobny odcinek, ale tak tylko jeszcze w skrócie powiem, że jadąc takim ciężkim motocyklem, no to jednak waży, prawda? Upadek lekkiego motocykla, jakieś tam drobne otarcia i tak dalej. Okej, tutaj na przykład masa motocykla zdejmuje wam klamki, zdejmuje wam kierunki, boczki, plastiki, wygina wszystko i tak dalej, nie? Także to też jest ta trudność. No i też większa masa, jeśli gdzieś tam przy wskakiwaniu kłody wyskoczy, uślizgnie wam się tylne koło i gdzieś po prostu walniecie na bok czy coś, no to też przygniecie wam nogę 200 kg, a nie na przykład 100. No ja wiem, że są buty, ortezy i tak dalej, ja sam to mam, ale no w praktyce to różnie może być. Także doszliśmy do tego punktu. Ciężkie enduro w praktyce. Pamiętajcie, że życie różni się od tych właśnie TikToków, shortów, rolek. W praktyce to wygląda inaczej. I myślę, że warto rozważyć po prostu jakiś motocykl typu adventure do takiej jazdy mieszanej, a do takiej jazdy, wiecie, hardkorowej, do głupot, kupić sobie jakiegoś tam dwupaka. Dobrze, kolejna rzecz. Czy jest coś, co mnie w tym motocyklu jakoś tak urzekło? Taki był efekt wow. Wiecie co? Miałem różne motocykle. Miałem na przykład prawdziwy sportowy motocykl Honda CBR 400RR, czyli Racing Replica. Bardzo fajny kieszonkowy ścigacz. Miałem także BMW F800S, produkowany od 2006 roku. I ten motocykl miał na przykład takie bajery jak amortyzator skrętu w standardzie, grzane manetki, miał wtrysk, miał ABS, miał automatycznie podświetlane światła, automatycznie podświetlanie zegarów. Napęd był na pasku. Ten motocykl palił z kuframi na autostradzie 4,2 litra na setkę. Miał zasięg nawet do 400 km. Także no naprawdę to był wow i to powiedzmy, tak jak mówiłem, od 2006 roku.
Tutaj, szczerze mówiąc, nie potrafię wskazać takiej rzeczy, żebym powiedział, o, Yamaha jest w tym najlepsza, to jest taki najlepszy motocykl, nie doświadczycie tego u innych marek. Tutaj czegoś takiego nie ma. Ewentualnie ja mogę powiedzieć w ten sposób, że największą taką właśnie zaletą, czymś takim wow, jest zbalansowanie tego motocykla. Motocykl jest dobry i w teren, i na asfalt. Waga jest w sumie średnia, tak jak wiele motocykli tego typu. I chyba największym atutem tego motocykla jest po prostu silnik. On ma bardzo dobre opinie, po prostu jeździ i się nie psuje. Także można przytoczyć jeszcze raz przykład afrykańskiego wyzwania i o tym, jak skończyła Hayabusa, i o tym, jak skończyła DRZ, prawda? Także zgadzam się z generałem Maćkiem, że najważniejszy jest silnik. Dobrze, tutaj mamy to. Opowiedziałem o tym efekcie wow, a raczej tak troszeczkę o jego braku. I co? Chcę wam powiedzieć jeszcze tak pokrótce o plusach i minusach tego motocykla. Może zacznę od minusów. Od czego by tutaj zacząć? Patrzcie, mamy piękny wyświetlacz, ale on jest troszeczkę, że tak powiem, okrojony. Na przykład w moim starym BMW miałem coś takiego jak przelicznik zasięgu. Kiedy zapalała mi się rezerwa, wyświetlał mi się jednocześnie zasięg. Tutaj nie ma, tutaj się nam wyświetla chwilowe spalanie oraz trip F, czyli trip fuel, który pokazuje tylko ile kilometrów jedziemy na rezerwie, a resztę trzeba sobie samemu obliczyć. Tak samo mamy zegarek w trybie 12-godzinnym. No dobra, to jest powiedzmy problem pierwszego świata, bo jak jest 12, a jest widno, to jest 12 w dzień, a jak jest 12 jest ciemno, to jest 12 w nocy, prawda? Ale zauważcie, że samochody w latach 80. albo i wcześniej miały zegarki 24-godzinne, także piękny wyświetlacz, ale niestety ma potencjał zmarnowany. Tutaj można by tyle mu fajnych funkcji podpiąć, no ale niestety no tego zabrakło. Także to jest na pewno minus. Kolejny minus, ergonomia. Coś, co jest dla mnie niezrozumiałe, to starsze modele były bardziej ergonomiczne. Na przykład mam na myśli przełącznik kierunkowskazów, mówię, świateł awaryjnych. W starych motocyklach był on tutaj. Coś się stało, wyjebaliście się, kurwa, leżymy, coś tamtego. Ktoś podbiega, kto na przykład, nie wiem, jeździ Hondą i chce wbić światło awaryjne, no to bierze i pyk, bierze i pyk, i pyk, i macie światło awaryjne, a tutaj, kurwa, co się stało, tego, patrzycie, szukacie. A tutaj mamy światło awaryjne. Jeszcze ja mam założone grzane manetki, Z takim dosyć grubym sterownikiem i on też odpycha po prostu kciuk od przełącznika świateł awaryjnych. To także jest minusem. Kolejny minus to tak, ja często jeżdżę, bardzo często jeżdżę z dziewczyną i z bagażem, więc motocykl wiadomo, że idzie do tyłu. I tak jak stare motocykle, mówię stare motocykle, tak jak stare samochody miały pokrętło do regulacji świateł, dzisiaj jest to robione automatycznie. Dlaczego ten motocykl nie ma takiej regulacji? To znaczy, nie, on ma, tylko że mają starsze wersje przedliftowe. O, tutaj jest pokrętło, a ten motocykl tego nie ma. Dlaczego? Wystarczyłoby jakieś tutaj pokrętło 0, 1, 2, 3, 4. I byśmy sobie zmienili. Jedziemy z pasażerem, pyk. Jedziemy sami, ale z bagażem, pyk. I ustawiamy. Jedziemy sami, albo w ogóle już z pasażerem i z bagażem, no to cyk, nie? I to jest dobre i to jest bezpieczne, więc takie coś jak najbardziej powinno być. I w starych przedliftowych modelach z tym starym wyświetlaczem to było. Dlaczego teraz tego nie ma? Nie wiem. Kolejna rzecz, akurat ona dla mnie nie jest jakimś problemem, to przełącznik ABS. W nowszym modelu to rozwiązano, bo tutaj można sobie to przełączyć z pulpitu, a tutaj nie. Tutaj, żeby wejść w ABS, musimy się tak zatrzymać, wybrać sterownik menu, wybrać ABS, oczywiście na zatrzymanym, przytrzymać, zatwierdzić i tak dalej. No, to może nie jest jakoś szczególnie uciążliwe, ale no, jeśli jeździcie w terenie, gdzieś wam motocykl zgaśnie pod górkę czy coś, pierwszy, drugi raz, czy tam w ogóle się gdzieś szarpiecie, to może być uciążliwe. Dla mnie nie jest takie aż bardzo uciążliwe, w nowszym modelu to rozwiązali, ale i w starszym mogliby to rozwiązać lepiej. Kolejna rzecz, to może nie jest jakaś taka rzecz szczególnie uciążliwa czy coś, ale wiecie, ja jestem tradycjonalistą i na przykład kiedyś stare motocykle, czy co prawda zmienione w okna serwisa, były takie fajne wlewy paliwa, takie wiecie, aluminiowe, śrubki gumowe, tak fajnie wchodziło. Natomiast Tenere 700, nawet XT660 już miały taki zwykły plastikowy korek. No, to mi się nie podoba, no ale wiecie, to nie jest jeszcze aż taki szczególny problem, ale to właśnie też pokazuje, jakie są trendy motoryzacji, że motoryzacja się nie rozwija zbyt dobrze w odpowiednim kierunku. Kolejna rzecz z minusów. No to może się zatrzymajmy, można się zatrzymać w spokoju. Może co nieco też opowiem, tak? Dookoła motocykla.
Rzecz, o której ludzie mówią, w sumie nawet nie muszą mówić, bo to widać. Wydech. Tutaj mamy wydech zmieniony, prawda? Ale oryginalny wydech jest w ogóle nieprzystosowany do tego motocykla. On jest tutaj zamontowany, on tutaj wystaje. Jest bardzo narażony po prostu na uszkodzenia. Także to jest mankament. Na szczęście nie jest to taki szczególny mankament, bo można łatwo, szybko i w miarę tanio wydech zmienić. Ale co jest takim realnym mankamentem? Co wam chcę pokazać? Korozja. Korozja na ramie. No jak widać, ten motocykl, wszystkie śrubki ma ładne, nie jest zakorodowany. Gdzieś tam akcesoryjne oczywiście od uchwytu korodują, ale to jest akcesoryjne. Pojawia się korozja w takich miejscach otu, jak rama, tutaj i tak dalej. I zauważcie, że to nie są takie miejsca wytarte, które są uszkodzone czy coś. To po prostu tak jest. O, tutaj przy spawach jest korozja, tu jest korozja, tu jest korozja. Czy takie coś powinno być przy współczesnym poziomie zaawansowania techniki? No, moim zdaniem zdecydowanie nie. I jeszcze wam coś powiem. Ten motocykl zaczął mi tutaj korodować. Z tej chyba, czy z tej strony on był oparty na stopce. I tutaj zostało troszeczkę wilgoci, tam po deszczu takim. I to się pojawiło 2, 3, 4 dni od zakupu, także niestety tak to wygląda. Kolejna rzecz. O, teraz jest bardzo dobry moment, żeby to pokazać. Ten motocykl jest troszeczkę obniżony. Obniżone na kościach, troszeczkę wpuszczone półki. Ale ogólnie on jest bardzo wysoki i z tego co widzę, to 100% użytkowników, jeśli ma zmieniać wysokość motocykla, to go obniża niż podwyższa. Jeszcze się nie spotkałem, żeby ktoś podwyższał ten motocykl. Może tak jest, ale jeszcze się z tym nie spotkałem. Pokażę wam, jak się wsiada na niego przy moich 177 cm. Wiem, że teraz młodzież jest wyższa, ale ja z pokolenia milenialsów, no, mam wzrost jaki mam. I tak wygląda motocykl, jeśli go sobie postawię. Mam 177 cm. Przejdzie traktor, to będzie pewnie lepiej słychać. Także mam średni wzrost. Mam jeszcze buty motocyklowe i widać to jak widać. Mam nadzieję, że będzie widać. Mimo że motocykl jest obniżony, to i tak nie dosięgam stopami obu nóg. Wiecie co, no oczywiście ja się zgadzam z tym, że motocyklem się jeździ na kołach bez podpierania, ale wiecie, jeśli jedziecie z pasażerem, Jest gdzieś nierówna droga, czy na przykład pasażer was złapie za ramię, czy jeśli macie bagaże i tak dalej, to czasami po prostu ciężko jest zachować balans i przydałoby się po prostu mieć motocykl, no takim powiedzmy przystosowany do waszego wzrostu. No tutaj też muszę ci powiedzieć, że wybrałem najwyższą wersję Yamahy i narzekam. No i tak i nie, ponieważ akurat moje pokolenie, pokolenie milenialsów nie jest aż tak wysokie jak młodzież, więc no tutaj właśnie sporo osób zwraca uwagę na tą wysokość motocykla. Czy o wszystkim powiedziałem, czegoś pominąłem? Mam nadzieję, że nie. Jeśli pominąłem, to postaram się dopowiedzieć. A teraz tylko takie podsumowanie końcowe. Czy bym kupił ten motocykl? Czy bym go nie kupił? Teraz z perspektywy czasu mogę powiedzieć, że w 100% bym go kupił. Oczywiście, że tak. I kupiłbym tak. Albo bym kupił tą wersję. I teraz obecnie mamy taką wersję połączenie zarówno Tenere Extreme, jak i Rally. Więc jest taka jedna wersja. Albo bym kupił taką, albo bym kupił zwykłą, najzwyklejszą, standardową z ewentualnym zupgrade'owaniem tego motocykla. Jeśli chodzi o pozostałe motocykle, to myślę, że jeszcze bym chciał się przejechać, przetestować po prostu Hondą Transall. Zobaczyć po prostu, jak wypada ten motocykl w porównaniu do Tenere 700. I wtedy bym podjął ostateczną decyzję, gdybym musiał ją podejmować jeszcze raz. Ale z perspektywy czasu mogę wam powiedzieć, że tak, że kupiłbym jeszcze raz ten motocykl. I tak jak generał Maciek mówił, najważniejszy jest silnik. Tutaj silnik się świetnie sprawuje. Jest wszystko ok. Jeśli chodzi o jakieś inwestycje w ten motocykl, to tylko serwis serowy, to raz. Serwis olejowo-filtrowy. Kupiłem raz filtr powietrza oraz teraz będę zmieniał zębatkę przednią napędową na nową, ponieważ motocykl ma ponad 23 000 km, a jak sobie zmienię tą zębatkę, to jeszcze troszeczkę ten napęd pochodzi, więc tak to wygląda. Może się jeszcze zatrzymamy gdzieś tutaj w lasku i pokażę wam, jak wygląda ogólne zużycie tego motocykla. Może sobie staniemy tutaj gdzieś tak w miarę na równym. Pokażę wam zużycie opon, zużycie hamulców i tak dalej. Jak ten motocykl wygląda po 23 000 km.
Chłodnica, tutaj osłona chłodnicy, super. Tutaj jakiś tam odbicie od kamienia, ale to nic. Tutaj naklejka delikatnie przejechana, ale to po prostu od piasku pustyni tak się zrobiło, więc tego nawet nie liczę. Opony po 23 000 km. One już są tutaj blisko wskaźnika zużycia, ale jeszcze są na asfalt dobre. Zużycie klocków powiedzmy minimalne. Z przodu nie widać za dobrze stąd, nie będę się schylał, ale możecie mi uwierzyć na słowo, że jest także w miarę. Mogę wam pokazać jedynie jeszcze zużycie zębatek. Nie wiem, czy będzie tak dobrze widać, ale tylna jest w bardzo dobrym stanie. Przód tak zmieniam, żeby po prostu przedłużyć życie napędu. Ja wiem, że powinno się najlepiej zmieniać całość, ale też wiele ludzi po prostu zmienia przód. Także na tą chwilę to chyba wszystko. Jeśli sobie o czymś przypomnę, postaram się nagrać. No i tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się i cześć.